Kiedyś reagowałeś na wszystko. Dziś tylko na to, co ma sens. Nie dlatego, że ci nie zależy, ale dlatego, że już wiesz, komu nie warto tłumaczyć. Bo czasem cisza mówi więcej niż tysiąc słów. Odłączenie emocjonalne to nie chłód. To ochrona przed ludźmi, którzy karmią się twoją reakcją. Nie wchodzisz w ich grę, nie gasisz ich pożaru. Po prostu przestajesz dolewać paliwa. Kiedy oni chcą dramy, ty wybierasz spokój. A spokój to coś, czego najbardziej się boją. Bo gdy nie da się tobą sterować emocjami, tracą nad tobą władzę. A ty zyskujesz wolność, która wygląda jak obojętność, ale to po prostu kontrola. Obserwuj rozbite wersy. Tu uczysz się, jak nie dać się wciągnąć w cudzy chaos.